To jest fajne mieszkanie, ustawne akurat to jest.
No właśnie, no mi się podoba, tylko że takich jest dużo.
No pewnie, że tak.
W tej okolicy zwłaszcza. Ja uważam, że to są dobre mieszkania. I oprócz tego samego mieszkania, to też jest okolica, no.
No lokalizacja też jest.
Dużo jej się buduje nowych mieszkań gdzieś tam na obrzeżach, gdzie nawet chodnika nie ma. Tam jak się jedzie na przykład na Szadółki.
No tak.
Jabłoniowa.
Mhm.
Uwaga. Ups.
Córka wreszcie sobie porządek zrobiła w pokoju.
Córka?
No.
A córka to gimnazjum, co?
Tak, to już jest gimnazjum, to właściwie już koniec gimnazjum.
A jakieś plany na szkołę? To pewnie w Rumi średnia.
Znaczy właśnie chciałabym, żeby właśnie już tam startowała. Zobaczymy.
Okay. To idę teraz do kuchni, idę.
Mhm.
Okej. Mamy kuchnię. Uwaga, otworzył. A jak się to toalety światło włącza?
Tutaj z boku. Tu z tej strony.
Okej, dobra. O, dziękuję. Też tylko tak z grubsza. Bo to...
Toaleta jest łysa.
No i dobrze, no ale to jest toaleta, jest zrobiona czysta. Nie musi być.
Tutaj można by kafelki położyć, nie? Albo coś.
O, to jest akurat drobna rzecz, te kafelki. Okej.
No i łazienka jest najgorsza. Łazienka i kuchnia, nie?
Dlatego trzeba też klientów tą ceną trochę. Bo to i tak jak ktoś kupuje mieszkanie, to często się zdarza, że coś tam jakieś przeróbki robi.
No po swojemu, nie?
No.